Siemaneczko, ja jestem Grafus i zapraszam was do oglądania mojego kolejnego gameplaya z gry Call of Duty Ghost. I witam was bardzo, bardzo serdecznie w taki super dzień jak wtorek. Bo myślicie sobie, co on gada, przecież wtorek to jeszcze daleko do weekendu, daleko do piątku, bez sensu dzień, a ja wam mówię, że bardzo, bardzo fajny dzień jest to dla mnie, ponieważ dzisiaj zaczynam pierwszy dzień wolnego. Mam 6 dni nic nie robienia, aż do poniedziałku następnego. W dodatku moja kobieta wyjechała jeszcze do Polski sobie na urlop, więc jestem sam w domu, więc mam mnóstwo, mnóstwo czasu na granie i myślę, że tutaj uda nam się dzisiaj, jutro, pojutrze i tak dalej, aż do poniedziałku wbić parę ciekawych wyników. Przede wszystkim będę mierzył w double cama, bo jakoś tak jestem głodny tego double cama, no, oglądałem się ostatnio dużo, jak inne osoby wbijają i pomyślałem, kurczę, ja też bym chciał mieć, już zwykły cam mi nie wystarcza, teraz chciałbym mieć dubla. Oczywiście to jest niesamowicie, niesamowicie trudne i nie wiem, czy mój poziom umiejętności pozwoli mi na to, żeby taki tutaj wynik osiągnąć, ale się będę starał. No <laughs> patrzcie tutaj, co to za wróg w ogóle, co on tutaj robił. Pobiegł, wrócił się, no dosłownie jak boty grali tutaj kolesie. Ale wierzcie mi, to byli prawdziwi ludzie. I dzisiaj pomyślałem, że skoro wbiłem Kema, bo tak w tym gameplayu będziecie widzieli mojego Kema z broni MSBS, zostałem poproszony przez użytkownika Dawida Pasiekę, swoją drogą bardzo fajne nazwisko, jeżeli jest to nazwisko. Moi rodzice kiedyś prowadzili gospodarstwo pasieczne, mieli około 1000 pni uli, czyli jedno z takich z największych w Polsce to było. Więc jeżeli chcecie parę ciekawych historii odnośnie życia takiego małego Kubusia Puchatka, tylko że z większym rozumem, to spoko, mogę coś tam poopowiadać w następnych komentarzach. Ale dobra, nie odbiegajmy od tematu, przejdźmy zatem do proponowanej klasy, do karabinu MSBS. Tak więc na początek próbowałem grać tutaj z celownikiem mechanicznym, niestety sporo on zasłania i to jest jedna z jedynych broni, gdzie używam Red Dota. Nie lubię thermala, nie lubię trackera, więc ja tutaj zalecam Red Dota i oczywiście tłumik, żeby być cichym i niewykrytym na mapie. Przejdźmy do perków. Oczywiście specjalista, a więc tak, Stalker, Dead Silence, Amplify, Focus. No tutaj chyba nic nie muszę dodawać, to jest taka standardowa moja podstawa do karabinów szturmowych. I ja zawsze daję sobie hardline'a, żeby mieć jednego killa mniej do następnej paczki specjalisty, mieć jednego killa mniej do samego Kema i żeby nam asysty się zaliczały jako zabójstwo, więc tutaj oczywista sprawa. I przechodzimy dalej, ponieważ ta broń MSBS jest taka trochę nierówna, bym powiedział. Czasami zabijamy na 3 strzały, czasami na dwie serie, a czasami nawet i na 4 i na 5. Tak więc ja tutaj w pierwszym perku od razu dałem sobie Deadeye. To nam pozwala już po około 6-7 killach z bliska mieć naprawdę każdego przeciwnika wystarczająco na jedną serię. Dalszego może na dwie. Więc tutaj jest znakowitym perkiem ten Deadeye. Później, no wiadomo, Scavenger, żeby nam się amunicja szybko nie kończyła. I następnie Ping, który jest jednym z moich ulubionych perków. Wolę go niż Satcoma, już wielokrotnie to mówiłem i Tutaj też również go sobie dałem. A w bonusie specjalisty proponuję Wam Ready Up, szybkie ręce, szybkie przymierzenie i Sitrep. Tak więc dlaczego taki system Sitrep? Wiadomo, chcemy widzieć, gdzie leżą te wszystkie EID, wszystkie jakieś tam klemy i satcomy i sentry guny i tego typu podobne sprzęty całe przeciwnika. Tutaj widzicie, na przykład jak pięknie zobaczyłem, że jest gościu na pingu. Szybkie ręce pomagają nam szybciej przeładować. Szybkie przymierzenie, czyli quick draw, pozwala nam szybciej przyłożyć broń do twarzy, do przymierzania, więc to daje nam przewagę nad wrogiem, jeżeli pojedynkujemy się jeden na jeden, chociaż w tym tutaj gameplayu za dużo się nie pojedynkowałem. Goście grali bez Dead Silence, oprócz tego, że byli beznadziejnymi graczami. To grali jeszcze bez Dead Silence, więc pięknie tutaj słyszałem, zawsze miałem tą przewagę, że już pierwszy miałem przymierzony i tylko wyczekiwałem na nich. Myślę, że to też jest duży, duży warunek, żeby wbić kema z tej broni. <laughs> I tak jak samo jak i z każdej, mieć naprawdę słabszych przeciwników. Ale nie zawsze tak się udaje. A tą bronią mam jeszcze takie inne ciekawe gameplaye na jakichś wyższych streakach, gdzie mi się nie udało wbić kema. Powiem wam, że bardzo przyjemnie mi się nią gra. Zrobię oczywiście niedługo komentarz live, gramy proponowaną klasą. Myślę, że jutro się pojawi. I zobaczymy, jak mi tam pójdzie. Tak więc przechodzimy dalej. Ostatnim perkiem jest... Aha, już wszystko wam powiedziałem na temat tej broni, na temat tej klasy, więc już wiecie, jak możecie sobie ją ustawić. Bardzo, bardzo zachęcam was do tego, żebyście spróbowali sobie nią zagrać. Ta broń nie jest łatwa do gry, ale można się grając nią można się troszkę podszkolić, że tak powiem. Jeżeli gramy słabszymi broniami, to naprawdę później jak zakładamy jakiś taki lepszy karabin typu Honey Badger albo AK, to wydaje nam się, że po prostu jesteśmy nieziemsko dobrzy, że nikt nam nic nie może zrobić, ewentualnie jakiś gościu siedzący w rogu, który po prostu myśli, że to jest prawdziwa wojna i się boi, że jak wyjdzie i pobiega i zginie, to zginie też w prawdziwym życiu. No ale to cóż, no takich nic już nie poradzimy, wiadomo. Więc każdy niech gra tak, jak uważa swoim stylem, ja gram swoim stylem i myślę, że tutaj ten Kem też nie jest jakiś super szybki, bo większość, praktycznie wszystkie moje kille były zdobyte w tym budynku, ale to jest naprawdę bardzo fajne miejsce. Tutaj mamy kontrolę nad jedną stroną mapy, nad drugą stroną mapy. Znowu jest to Kem na Sovereign, ale naprawdę ta mapa mi tak tutaj pasuje. Tak mi się dobrze na niej gra. Chyba ta mapa i Octane to są takie mapy, gdzie jak zaczynam grać, to myślę sobie o tym, że wbiję Kema. Na pozostałych mapach, a sorry, na Stonehaven jeszcze często mam myśl, że wbiję Kema, jednak zazwyczaj to się nie udaje. No ale cóż, a dziwne to jest, bo Stonehaven to jest duża mapa, a mimo wszystko mi się bardzo dobrze na niej gra. Po prostu poznałem chyba dobrze, jak się respią przeciwnicy. Na pozostałych to jest taka loteria trochę bardziej. Raz wychodzi dobrze, raz wychodzi gorzej, ale myślę, że z czasem na wszystkich mi się uda wbić. Tak więc tutaj już mój gameplay dobiega końca, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć!